Jak ja nie lubię niedziel. Wszystkie bale w całym królestwie organizowane są w sobotę. Później w niedzielę to mnie tak łeb napadowe bóle głowy mam. I jeszcze te niedzielne audiencje. A to rycerz przyjdzie i marudzi. A to jakiś biedak przyjdzie i biadoli. Nienawidzę niedziel.
Miłościwy królu, przybył Wilhelm z Zarzecza.
Dzień dobry!
Mówi się, witam jaśnie panie.
Słucham?
Witam jaśnie panie.
A, no to ja też witam, no.
Wyglądasz mi bardziej na miejscowego głupka niż na rycerza.
A no bo ja to się nieco trochę w kolejkę wepchłem.
Jakże to w kolejkę wepchłem?
A no wyprzedziłem tego rycerza, co to idzie on po schodach, ale mu się zbroja w kolanach nie zgina i...
Więc nie jesteś Wilhelmem z Zarzecza?
No a gdzież to? <laughs> Jam jest Maciej.
Maciej, a skąd?
Zadupia.
No dobrze, Macieju, skoro już tu jesteś, to biadol.
A no to taka sprawa, że to ja to słyszałem, że król, jak kto zabije smoka, to nagrody daje. No to jestem.
150 rycerzy próbowało zabić smoka, a tu przychodzi Maciej skądś tam i mówi, że poczwarę ubił. Co to, mamy cię?
Nie no, ja to nie tyle co dla nagród, tylko no bo mnie zdenerwował mnie, no.
Macieju, mnie 27 lat smok denerwuje. Opowiadaj zatem, jak to było.
A co tu dużo opowiadać? <laughs> Ty. Poszedłem do lasu smardzy na zimę nazbierać, łot i cała historia.
A smok?
No smok nie żyje. No byłem w lesie, już miałem pół koszyka smardzy, nie? Nagle jak mnie noga nie zacznie boleć? Myślę pewnie mnie żmija ucięła, nie? No ale gdzie by taki ból, że żmija ucięła? Myślę pewnie co większego.
Smok!
A co smok?
A smok cię w nogę ugryzł.
A nie, gdzie to smok? Ty widział smoka, ty. Gdzie tam smok? Gdzie tam smok? Tam wieczorem dopiero się okazało, że jak się kąpłem, to między palcem i ta, no, szyszka wlazła. No i poszli my do chałupy, smardzę do ziemianki włożyć, nie? No i wołam syna, Antka wołam. <laughs> Antek, głupi, głupi, ale to po matce ma, po matce taki. No, ale silny, silny okrutnie, silny. No i wołam syna wołam, nie? Antek, Antek! Mówię, chodź tu szybko, pilnuj mnie, smardzy z koszyka, co by mi dziadek nie Dziadek zakała rodziny, tam. Co by mi dziadek smardzy z koszyka nie wyjadał, nie? No i ledwo żem się obrócił, nie? A tu słyszę takie chrum, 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 chrum. Myślę, nie jak tylko dziadek mi smardzę z koszyka zjada, nie? Ale się oglądam, patrzę, nie! No skąd? Dziadek siedzi i się bawi tą szyszką, co mi tu między palcami, nie? Nie. Wylatuje przed chałupę, patrzę, a to smok! Stąd! Dotąd! Jedna noga, druga, bebek, głowa, jedna, druga, trzecia. Łe! Jedną! Jedna głowa mi Antka przestrasza. A dwie drugie mi moje smardze z koszyka wpieprzają.
No dobrze, dobrze, Macieju, ale jak zabiłeś smoka?
Niechcący.
Macieju, niechcący to można dziewkę z czworaków zbrzuchacić.
No nie, no. Smok mi zeżarł smardzę. Pić mu się zachciało i poszedł do rzeczki. Poszedł do rzeczki i zaczął pić wodę. I pił, i pił, i pił, i pił, i pił, i pił, i pił.
Aż pękł.
Co?
Aż pękł?
Nie, gdzie tam pęk? Aż mnie zdenerwował. Myślę, nie dość, że mi moje smardze zeżarł, to jeszcze mi wodę z rzeczki wypije. To się zdenerwowałem. Wziąłem rozpęd i z całej siły kopłem go w pośladki.
Ha! I smok wpadł do wody.
Ta, ale nie sam.
A z kim?
No bo jak go kopłem, to mi noga ugrzęzła.
Zaraz, zaraz, zaraz. Noga ugrzęzła gdzie?
W pośladkach! No już byłem we wodzie razem z poczwarą. Myślę, nie jak tylko zginę w tej wodzie, nie? Patrzę, ale Antek na brzegu stoi. Antek na brzegu stoi i mi brzytwę dziadka podaje. Dziadek za koła jedna, no. No, dziadka mi brzytwę podaje. No normalnie to bym tego paskudztwa do ręki nie wziął. No ale akurat tonący byłem, to każdy by się chwycił.
Rozumiem. Ale w dalszym ciągu nie wiem, jak zginął smok.
No jak? No to przeca mówię, co mi przerywa, no. Wszyscy wiedzą, wszyscy wiedzą. Ja wiem, Antek wie, dziadek za koło rodziny. Dziadek wie, ale zapomina czasami, nie? I wszyscy we wsi wiedzą, że w rzece woda płytka. I nijak nie idzie skoczyć na główkę. No to jak nie idzie skoczyć na jedną, a smok na trzy, no to nijak nie miał szans.
Teraz pojmuję, Macieju. Uuu, tyś wielkim wojem.
Kim?
Wojem.
A, wolno tak.
27 lat, 150 rycerzy próbowało zabić smoka, a tobie się to udało. O tobie, Macieju, będą pieśni śpiewać.
Ja tam piosenek nie lubię. Wolałbym to te nagrody, co tam Królczunio mówił, że jak kto poczwarę ubije, to na...
Macieju, dostaniesz, co zechcesz.
No to tam była mowa taka, że jak kto poczwarę ubije, to dostanie rentę królewny.
Macieju, rękę,
Rentę.
rękę.
Rękę, rękę. Na co mnie ręka? Jakby to żniwa były, to każda ręka w polu się przyda. Ale teraz...
Macieju, nic nie rozumiesz. Dostaniesz rękę królewny. Inaczej mówiąc, dostaniesz królewnę za żonę.
Taka zamiana. Patrz pan, <laughs> drogi królczuniu, w życiu bym nie przypuszczał, że moje stare tak się uda korzystnie wymienić.
Widzisz, Macieju, dziwny jest ten świat. Trzeba naprawdę kogoś wielkiego w dupę kopnąć, żeby się los do ciebie uśmiechnął.
A kogóż mam jeszcze kopnąć, żeby dziadka wymienić?